Tenże Geremek mógł, powiedział, że nienawidzi Polaków w otwartym wywiadzie. Cóż więcej trzeba, ale powiedział jeszcze inne zdanie. Nieważne są fakty, ważne są fakty medialne. Reszta nie jest ważna. Ludzie wierzą w to, co widzą. Widzą maski na ryjach, wierzą, że jest pandemia. Ale wiesz, rozmawiałem często, młodzi ludzie mnie zaczepiają. W Krakowie w nocy mnie zaczepiali nowi ludzie. Młodzi ludzie, ku, ku mojej radości oglądają mnie młodzi ludzie. I nie tylko te memy powycinane, a rozmawiam z młodymi ludźmi. Pytam się, słuchaj, umarł ktoś z twojej klasy? Nie. A ze szkoły ktoś umarł? Nie. No to gdzie ta pandemia? Wiesz, i tak mam przećwiczone te pytanie. Jak rozmawiam z ludźmi, no nie ma pandemii. No, y, ale dziennikarze mówią, pełne szpitale covidialne, setki umarłych i lemingi powtarzają to, jak pan może, ile ludzi umarło. Nie wiem, ile umarło, wiem, ile zabito z procedur pandemicznych, które stworzył Szum, Szumowski i Niedzielski. Moja żona padła ofiarą tych procedur, ponieważ przywieziona do szpitala została podłączona pod respirator, była nieprzytomna, już nie żyje.